Diabeł, go, go.
Je.
Diabeł, pokaż jajca.
Fajrant!
Kurwa pracownik, kurwa medal będzie miał.
Pracownik roku.
Zamknij się.
Dzwoniłem do ciebie.
Co, gdzie?
No myślałem, że cię ten Witek przejął.
Heniek, szpadel do przodu.
A ja widziałeś, jak ty patrz tak.
Marek, szpadel do przodu, kurwa mać.
Słyszę, mówię, spytaj się Marka, mówię, ty to Heniek samochodem, kurwa, z Markiem wylecieli, nie?
Bo wpierdol.
A ty już byłeś, już skręcałeś do tego, do Wici na ten.
Powiedziałem, że szpadel do przodu.
Co, byłeś w Mościbrodach pewnie?
Bo mnie piachu nadał.
Pewno.
No tak myślałem, że byłeś.
Napierdalaj.
I co kupiłeś?
Zamknij ryj.
Połóż się w kurwa.
Trochę tego, trochę tego, trochę tego.
No weź ten fundament wleź.
A flaszkę stawiasz.
Dobra, jak wleziesz, to ci postawię.
Już go nie zobaczę.
Ale nie, ej, tutaj, w ten.
Ten dołek? A, kurwa się.
<laughs> Ej, wystawała ręka.
To już dwie flaszki masz.
Masz się cały schować. <laughs>
Nogę schowaj! O, a nie ma dziadła.
Flaszka!
Flaszka.
Dobra, masz flachę.
Dobra.
Zapierdalaj.
O, patrz, Heniek jest.